W licznej grupie wybitnych bielskich sportowców pięściarz Zbigniew Pietrzykowski należy do szczególnych postaci. I nie tylko dlatego, że lista jego sportowych osiągnięć jest wyjątkowo długa, bo obejmuje 11 tytułów mistrza Polski, 3 tytuły drużynowego mistrza kraju, 5 medali Mistrzostw Europy, w tym aż 4 złote i 3 medale olimpijskie. Również z tego powodu, że przez całą swoją bogatą karierę, z małym tylko i niezależnym od niego wyjątkiem, był związany z Bielskiem Białą. Wyróżnia go także to, iż choć uprawiał sport walki, doczekał się zaszczytnego miana dżentelmena ringu. Zbigniew Pietrzykowski urodził się w Bestwince koło Bielska Białej w październiku 1934 roku. Wkrótce potem jego rodzina przeprowadziła się do Komorowic Śląskich i zamieszkała w ich centrum w sąsiedztwie szkolnego gmachu, w którym dziś funkcjonuje gimnazjum nr 14. Czas wojny i okupacji nie był dla rodziny Pietrzykowskich łaskawy.
Pamiętam takie momenty, gdzie chleb mi bardzo smakował. Ja kiedyś mamie mówiłem, mama, zrób mi z tego, bo tu jeszcze jest ta geneza tego chleba, że wystarczyło na nas 20 deka na osobę dziennie. Mój najstarszy brat, żeby jeden drugiemu nie zjadał chleba, tych 20 deko, ważył 20 deko na wadze i na tym był koniec, nie było mowy. Więc to ja do mamy mówiłem, mamuś, weź mi, zrób z tego 100 kromek, żeby tego. Taka była faktyczna rzecz na naszej możliwości aprowizacyjnej. Generalnie rzecz biorąc, inteligencja. To była rzecz, która najbardziej zagrażała Rzeszy i w związku z tym ojciec, ponieważ mieszkaliśmy koło Bielska, w Komorowicach, tam w ramach czystki, jakie oni robili, gdzie aresztowano wszystkich, inteligencję wszystko, całą. No i ojca też, ojciec był profesorem w szkole ogrodniczej i od 40 roku musiał być w obozie Dachau. Okazało się, że nie ma mowy jakoś wyciągnąć ojca z obozu. Część rodziny naszej była w Busku, właściwie tam Tak się złożyło, żeśmy zupełnie starszą jakąś rodzinę wynaleźliśmy w Mózgu i tam emigrowaliśmy, już oczywiście bez ojca, bo ojciec już był w Dachau wtedy i tam żeśmy byli przez okres całej wojny do 1945 roku. Ojciec przeżył, przyjechał i wrócił do Bielska.
Król pięściarskiego ringu lat 50. i 60. XX wieku tak wspomina początki swojej przygody z boksem.
Rozpocząłem treningi mając 15 lat. To akurat była ta sytuacja, że przepisy wtedy zezwalały na trenowanie i na uprawianie boksu w wieku 16 lat. No więc tutaj trzeba było pocyganić.
Zbigniew Pietrzykowski przez całą karierę był wierny Bielsku Białej. Jedynie w okresie służby wojskowej przywdział barwy CWKS Legia Warszawa, wojskowego klubu, który lubił posiłkować się zdolnymi sportowcami żołnierzami. Natomiast nad Białą był zawodnikiem Ogniwa, a potem BBTS Sparta Bielsko-Biała, klubu o wyjątkowo bogatej historii.
Bielsko-Biała jest jednym z pierwszych miast w Polsce, w którym sport przybrał zorganizowaną formę. Już pod koniec XIX wieku istniały stowarzyszenia turystyczne oraz gimnastyczne. Tutaj także powstał jeden z pierwszych klubów piłkarskich na terenie dzisiejszej Polski, który w 1907 roku przyjął niemiecką nazwę Bielitzer Fußball Club. W następnych latach klub rozrastał się o nowe sekcje. Powstały sekcja tenisa oraz sekcje lekkoatletyki, co przyniosło za sobą zmianę nazwy na Bielitz-Bialer Sportverein, co po polsku znaczy Bielsko-Bialskie Towarzystwo Sportowe. W końcu w 1936 roku nazwa została spolszczona i od tej pory klub nazywał się BBTS Bielsko. BBTS w całej swojej historii prowadził działalność łącznie w 20 sekcjach sportowych. Żaden inny klub na terenie miasta oraz najbliższych okolic nie może się pochwalić takim osiągnięciem. Przed wybuchem II wojny światowej największe sukcesy odnosili piłkarze, którzy rywalizowali z klubami krakowskimi jak Wisła czy Cracovia oraz z całą elitą śląskiego futbolu. Po zakończeniu działań wojennych największe sukcesy były dziełem narciarzy oraz przede wszystkim pięściarzy. Sekcja bokserska BBTS-u powstała w 1952 roku i wystarczyły jej 2 lata, by awansować do elity pięściarstwa w Polsce. Łącznie sekcja bokserska BBTS-u utrzymywała się w Ekstraklasie przez 21 kolejnych lat.
W 1960 roku pod wodzą trenerów Antoniego Zygmunta oraz Wiktora Pietrzykowskiego zdobyła tytuł drużynowego Mistrza Polski. Łącznie w Mistrzostwach Polski BBTS zdobył 26 medali, z czego 13 złotych, 5 srebrnych i 8 brązowych.
Niewielu sportowców może się pochwalić tyloma sukcesami, co Zbigniew Pietrzykowski.
O bokserskich dokonaniach Zbigniewa Pietrzykowskiego powiedziano i napisano już wszystko. 11 tytułów mistrza Polski, 4 tytuły mistrza Europy, 3 zdobyte pod rząd, 2 brązowe i 1 srebrny medale olimpijskie. 350 stoczonych walk i tylko 14 porażek. To bokser, który praktycznie nie przegrywał. Można więc spytać, dlaczego nie był mistrzem olimpijskim. Na swojej drodze ku pięściarskiemu Olimpowi natrafił na dwóch pięściarzy, którzy przeszli do historii światowego boksu. Jeden z nich w 1989 roku został uznany za boksera, najwybitniejszego boksera świata w swojej kategorii wagowej. Drugi, który stanął na drodze Zbigniewa Pietrzykowskiego, by zdobył złoty medal, rządził zawodowym ringem bokserskim w latach 60. i 70. W 1956 roku Zbigniew Pietrzykowski w Melbourne zdobył brązowy medal Igrzysk Olimpijskich. Był to jego olimpijski debiut. Szans na udział w finale pozbawił go Węgier Laszlo Papp. Pokonał młodego Polaka i sam w finale zdobył trzeci z rzędu tytuł mistrza olimpijskiego. Ale 2 miesiące wcześniej poległ. Jedyny raz w swojej karierze przez nokaut. Właśnie od ciosów Zbigniewa Pietrzykowskiego. Papp przegrał tylko 8 walk. Jedyną przegrał z Pietrzykowskim przez nokaut. 4 lata później Zbigniew Pietrzykowski już był w finale Igrzysk Olimpijskich. Zdobył srebrny medal. Ale choć nikt tego nie mówił otwarcie, poczucie niedosytu, zresztą u niego samego, było ogromne. Przegrał z 19-letnim juniorem ze Stanów Zjednoczonych. Wtedy ten junior nazywał się Cassius Clay, ale kilka lat później jako Mohamed Ali powalał już wszystkich gladiatorów bokserskiego ringu zawodowego. Wielokrotny, przez wiele lat panujący mistrz świata wszechwag.
I moim zdaniem Zbigniew Pietrzykowski trafił na dwóch tenorów światowego boksu. I tak sobie po naszemu, po bielsku myślę, że Zbigniew Pietrzykowski był właśnie tym trzecim wielkim tenorem światowego boksu.
Zbigniew Pietrzykowski w trakcie swojej sportowej kariery nie tylko zgromadził imponującą kolekcję tytułów i medali, ale także dorobił się wyjątkowo chlubnego miana dżentelmena ringu. Jego genezę wyjaśnia prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult, który jako kibic boksu był świadkiem wielu walk bielskiego mistrza pięści.
Dlaczego do pana Zbigniewa Pietrzykowskiego przylgnął tytuł dżentelmena ringu? Zresztą otrzymał takie również oznaczenie jako pierwszy ze sportowców. Dlatego, że był przecież bokserem, czyli sport walki, ale jednak w swoich walkach, w których, no, co tu dużo mówić, dominował, bo nie miał w Polsce przez cały okres swojej kariery, nie miał przeciwników, a im wyżej szedł, im waga wyżej, bo przeszedł od wagi lekko średniej, średniej, półciężkiej, walczył nawet w wadze ciężkiej i kilka walk, nie miał praktycznie przeciwników. To jednak jeśli widział, że przeciwnik jest słaby, to nie nokautował tych przeciwników, tylko brał ich, szanował. To był taki naprawdę bardzo dobry, lekki sparring dla tych bokserów i bardzo sobie to wszyscy cenili, bo wiedzieli, że Pietrzykowski to jest człowiek, który mając nokautujący cios z lewej ręki, jednak jeśli widzi, że ma słabszego przeciwnika, to go oszczędza. Pozwala mu wręcz nauczyć się, bo to była nauka również w ringu. I dlatego od początku jego kariery przylgnęło do niego to miano dżentelmena ringu. Zresztą w tej sprawie również jego mamusia się w radiu wypowiadała, był taki cykl audycji właśnie o tym, że bokser powinien się tak zachowywać elegancko i pan Zbigniew Pietrzykowski zawsze do końca swojej kariery właśnie takim dżentelmenem, naprawdę wyjątkowym dżentelmenem ringu był.
Bielski prezydent pamięta i takie przypadki, kiedy to rywale po prostu bali się wyjść na ring do walki ze Zbigniewem Pietrzykowskim.
Nie było chyba boksera w historii Polski, który miał tak zdecydowaną przewagę nad przeciwnikami, że nie miał praktycznie przeciwników. Miał problemy z przygotowaniem się do meczów międzypaństwowych, bo nie miał sparring partnerów. Większość walk ligowych Szczególnie w późniejszym okresie to były walkowery. Przypominam sobie taką anegdotę autentyczną. W Bielsku Białej odbywał się mecz towarzyski. O ile pamiętam, była to chyba Krajowa, to jest takie miejscowość w Rumunii, bo mieliśmy z Radniczki Belgrad współpracę taką bokserską i właśnie z Krajową. No i przyjechała ta drużyna, bo nasi tam poprzednio też byli na meczu. Przyjechała drużyna, hala pełna przy ulicy Leszczyńskiej, oczywiście widzów, bo boks był bardzo popularny wtedy, mieliśmy znakomity skład, BBTS wtedy miał. Jest w ringu prezentacja dziesiątek, 10 naszych, 10 Rumunów. Pietrzykowski również ma swojego przeciwnika. No i później odbywa się mecz. Oczywiście od wagi muszej, kogucie i tak dalej, to wszystko biegnie. Przychodzi, skończyła się waga w wadze średniej. Przychodzi do, ma się odbyć walka w wadze półciężkiej. Pietrzykowski wchodzi do ringu, no niestety Rumuna nie ma. Zginął, szukają go wszyscy, nie ma Rumuna. Szukają go oczywiście nasi działacze, ale szukają go również Rumuni. Wreszcie kierownik ekipy rumuńskiej podszedł do mikrofonu i z tego, co nam przetłumaczono, no prosił, żeby się nie bał, żeby się jednak pokazał, no bo zniknął, zapadł się pod ziemię i nie mogli go w tej hali nigdzie znaleźć. Trwało to co najmniej 15-20 minut. W normalnym tym byłby walkower w lidze, no ale to był mecz towarzyski, to nie chodziło o walkowery przecież. Wreszcie go gdzieś znaleziono, wyciągnięto go z jakiejś dziury, wszedł na ring, no bardzo mocno wystraszony, wszedł na ring, przywitali się, gong, dochodzi do skrzyżowania rękawic, Pietrzykowski się zamachnął, Rumun upadł, oczywiście bez uderzenia. Dał się wyliczyć do 10, żwawo wstał, pożegnał się i szedł z ringu. No takich, to jest taka autentyczna anegdota, którą pamiętam, ale takich spraw podobnych było więcej po prostu. Niektórzy pięściarze wychodzili na ring, skrzyżowali rękawice i po praktycznie zamachu albo po lekkim uderzeniu natychmiast dawali się wyliczyć, po co ma ryzykować, jak lepiej zdrowo wyjść z tego ringu.
Wiernym kibicem Zbigniewa Pietrzykowskiego była też jego żona Halina, która poznała go, będąc uczennicą Bielskiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Asnyka. Mieściło się ono wówczas w szkolnym gmachu przy ulicy Broniewskiego.
Poznaliśmy się w Asnyku, dlatego że ja tam chodziłam, byłam akurat w 9. klasie, a uczyła w tej szkole też moja teściowa. I ponieważ świetlica była i tam były obiady, to mąż przychodził na obiady tam do świetlicy. No i w ten sposób żeśmy się poznali. Jeszcze miałam kolegę, który mi mówił, koniecznie, ty popatrz, Zbyszek jest na górze, no to idź tam. No oczywiście nie trzeba mi było dwa razy mówić, więc ja szłam, mąż przychodził. No i tak się to zaczęło. Małżeństwem jesteśmy od roku 54. Czyli to było dokładnie 3 miesiące po maturze mojej. Za bardzo wierzyłam w męża, żeby się bać. Denerwowałam się, owszem, ale wydawało mi się, że musi wygrać, że musi to przetrzymać. Jedyną walkę, którą pamiętam, gdzie się naprawdę bardzo bałam, to była w Łodzi walka z Poźniakiem. Mąż tam boksował i wtedy bałam się tak bardzo, że nawet w przerwie poleciałam do ringu, co mi się nie zdarzało, miałam się zawsze opanować, no ale jakoś tam z tego żeśmy wybrnęli. A jeszcze jedną walkę panu opowiem, która była w Warszawie, walka z Papem. Według mnie Pap to był najlepszy zawodnik, z jakim mąż w ogóle się spotykał. I to była bardzo trudna walka, także kolega męża Niedźwiecki mówi, wiesz co, chodź na zaplecze tam do szatni, bo się będziesz za bardzo denerwowała. No i wyprowadził mnie rzeczywiście, tam się bałam bardzo, on mi relacjonował, co się dzieje na ringu, ja wolałam nie patrzeć na to, ale w pewnym momencie, jak mąż zadał cios taki, że Papa położył na deski i cała sala śpiewała 100 lat i cieszyli się, no to ja wyszłam i wtedy już ta walka się potoczyła. Także mąż wiadomo, że tą walkę wygrał.
Kibice boksu lubili oraz podziwiali mistrza z Bielska-Białej i pamiętają o nim do dziś.
Kibice lubili mojego męża. Były też wypadki, że tam jak coś nie tak, to bij mistrza, jak to zwykle na takich meczach, ale raczej były właśnie takie, że bili brawo, że śpiewali, że no albo pożegnanie męża, gdzie było w 68 roku zakończenie kariery na hali właśnie, to było coś pięknego. Ludzie tak się zachowywali, że jakby płakali, że ktoś odchodzi im bliski.
Ja byłem bielskim zawodnikiem, to jest ewidentna sytuacja.
Wielu miałem kibiców, zwolenników, aczkolwiek sytuacja jest dosyć taka trudna do określenia i niezbyt czasami przyjemna. Gdzieś moment jakiegoś zawahania, moment słabszej walki momentalnie był odgadywany przez publiczność, czy słusznie, czy niesłusznie, to już abstrahuję od tego. Niemniej starałem się jak najwięcej, żeby kibice byli zadowoleni ze mnie.
Do dzisiaj przychodzi bardzo dużo listów do mojego męża z prośbą o autografy. Najbardziej cieszą mnie te listy, które piszą młodzi ludzie. Bo piszą w taki sposób, że to jest czasami wzruszające. Na przykład chłopak jeden pisał, że zna całą karierę, 18-letni chłopak, zna całą karierę mojego męża, bo jego ojciec opowiadał mu walkę po walce, wszystko i on był tym zachwycony i dlatego prosi pan męża o autograf, o jakieś możliwe zdjęcia, o te. I dużo takich listów przychodzi i to nie tylko z Polski.
Po zakończeniu zawodniczej kariery, co nastąpiło w 1968 roku, Zbigniew Pietrzykowski został trenerem boksu.
To jest zupełnie inna sytuacja, jeżeli chodzi o rolę trenera w drużynie. Ja tutaj, powiedzmy, zdawałem sobie sprawę, że trudno mi wymagać tego samego, co ode mnie wymagano. Nie każdy mógł podołać takim systemom. Niemniej byłem dosyć jakoś zaangażowany w sam rolę trenera. No i w gruncie rzeczy dosyć pochlebnie zakończyłem tę karierę. Byli niektórzy zawodnicy, którzy pod moją pieczą dochodzili do dobrych zawodników, do dobrej formy. No i ale to tak generalnie rzecz biorąc, mistrza Europy żadnego nie zobaczyłem.
W latach 1993-1997 Zbigniew Pietrzykowski zasiadał w Sejmie jako poseł wybrany w Bielskim Okręgu Wyborczym.
W wielu wypadkach spotykałem się z jakimś aprobatą, rzadziej z dezaprobatą. Niemniej ta sytuacja no, jest dosyć trudna. Trzeba, tak jak w boksie, tak w sporcie, tak trzeba dbać o swoje morale i o swoje umiejętności, żeby wyborców zadowolić.
W listopadzie 1999 roku uchwałą Rady Miejskiej Bielska-Białej Zbigniew Pietrzykowski został wpisany do Księgi Zasłużonych dla naszego miasta. W październiku 2009 roku w Bielsku Białej uroczyście obchodzono aż kilka sportowych jubileuszy. Wraz ze stuleciem bielskiego sportu i 30-leciem Beskidzkiej Rady Olimpijskiej świętowano wówczas także urodziny dwóch wybitnych bielskich bokserów, Mariana Kasprzyka i Zbigniewa Pietrzykowskiego. Dżentelmen ringu przyjmował wtedy życzenia z okazji 75. urodzin.
Biokryształowe piłki przygotowane z myślą o Euro 2012, jedne z pierwszych dostają się w ręce właśnie tych jubilatów. Naprawdę cieszę się razem z Państwem.